Próba?
Tymek, wszystkiego dobrego, wielu błogosławieństw Bożych życzy wujek. A ty co?
No dawaj, dawaj, Kręci się cały czas.
dawaj, dawaj, się wytnie.
Dużo zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa Bożego. Dużo samych, samych szóstek.
E, Tymek, rośnij duży i bądź zdrowy.
Na pamiątkę pierwszej Komunii Świętej wszystkiego najlepszego.
Stawaj za tymi, co życzenia są dla ciebie. Prosimy o życzenia dla Tymka.
Mówię, żebyś zawsze był taki uśmiechnięty jak dzisiaj. Pozdrawiamy.
No i Tymek jest, pomachaj.
Ja życzę dużo zdrowia, Bożego błogosławieństwa, opieki Matki Bożej dla Tymka, tak samo i dla Mateuszka, bo ma pierwszy roczek. Wszystkiego najlepszego. Wujek, mów życzenia dla Tymka i dla Mateusza.
Ja nie wiem, co się
Wszystkiego najlepszego, proszę powiedzieć.
Wszystkiego dobrego.
O, i wystarczy. No.
Zaskoczyli mnie.
Wiktor, dawaj.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, zdrowia szczególnie dla Matiego i wszystkiego, co Tymek sobie, co, co Tymek sobie zamawia.
Tak jest, wszystkiego najlepszego, zdrówka życzymy dla Tymcia, no i czego sobie życzy, spełnienia wszystkich marzeń po prostu.
Dla Tymka i dla Mateusza szczęścia, zdrowia, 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 pomyślności, miłości, słodyczy i błogosławieństwa Bożego. Tego Wiktor Iwona Stachu życzy. Dla całej rodziny Kazanowskiej.
Co Tymek, wszystkiego dobrego, zdrówka, mnoga i błaga juta.
Tymeczku, dużo szczęścia, zdrowia, radości, fajnych ludzi wokół, fajnych kolegów, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. A dla Mateuszka przede wszystkim zdrowia, uśmiechu, żeby jak najwięcej miał radości, żeby spełniały mu się w przyszłości wszystkie marzenia, wszystkiego najlepszego.
Tymuś również wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia, spełniania wszystkich marzeń, samych piątek, szóstek w szkole i w ogóle i dla Mateuszka dużo, dużo zdrowia i wszystkiego dobrego.
I fajnej dziewczyny.
A ja dołączyłem do życzeń żony.
Przepraszam.
Życzenia всього найкращого, тим, що здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Dobry, dobry.
Tutaj mówimy, do kamery.
A to już skazałem do kamery.
Jeszcze raz.
Raz?
Jeszcze raz.
Tym, co всього найкращого, тим, що dla ciebie. Zdrowia, dobrej nauki, dobrej nauki, no, wyników, no i всього, всього dobrego.
Dla Tymka?
Tak.
O, to zdrowia i, i sukcesów w nauce, i sukcesów w sporcie. Wszystkiego najlepszego.
Piękne życzenia.
Dużo zdrowia w przeciągu całego jego życia, radości i żeby, żeby nigdy mu przykro nie było, tak bo jak to różnie w rodzinie bywa, żeby była radość i wesoło.
A jeszcze dodam, żeby zawsze pamiętał Tymek, jaki dzisiaj miał dzień, kiedy przyjął po prostu Pana Jezusa w swoje serce, żeby nigdy o tym nie zapominał.
Rodzice zwolnieni czy nie?
Nie ma! Rodzice nie. Nie ma zwolnienia.
Tymek, rośnij, bądź mądrym chłopcem i zdrowia, wszystkiego najlepszego.
Zapomniałeś dodać, słuchaj wujka.
Tymek, wszystkiego najlepszego z okazji pierwszej Komunii Świętej.
Tymek, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka i żeby wygrałeś Mistrzostwa Świata z judo.
Dobrze powiedział. Jeden ogarnięty chłopcy.
Tymek, wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, samych szczęśliwych dni i wytrwałości w wierze.
Tymoteuszu, niech ten dzień będzie dla Ciebie zgodny z prawdą. Niech Bóg będzie zawsze w Twoim sercu, w Twojej duszy i spokojem Chrystusa. Amen.
Tymek, Tymek, trzymaj się ramy, to się nie posramy.
Dawaj.
Dużo zdrowka, szczęścia i dużo miłości. Tymeczku, dużo zdrowia i wytrwałości w swoich postanowieniach.
Zdróweczko najważniejsze, Tymek.
Równość.
Tymek, co powiesz dla gości?
Jestem za równouprawnienia L G B T.
Tymciu, wszystkiego, wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrowia, samych radosnych, pogodnych dni, wiary, miłości w sercu i dobrego życia. Wszystkiego dobrego.
Tymek, co powiesz dla gości?
Dziękuję, że przyszli na moją komunię i za prezenty.
Pomachaj. Dziękuję. Wszyscy?
Mają mambę. Mam i ja.